Dzień dobry, witam Was serdecznie, moje kochane szydełkujące kobietki. Ja nazywam się Beata Bylinka, od wielu lat szydełkuję. Najpierw lalki, teraz obrazki. Postanowiłam nagrać kilka filmików, żeby Wam pokazać, ponieważ miałam wiele pytań o moje szydełkowe obrazy, więc postanowiłam nagrać kilka filmików, w których pokażę Wam moje ulubione ściegi. Tym razem ulubiony ścieg, ja go cały czas tutaj dziergam. Mój ulubiony ścieg, nazwałam go podwójnym, ponieważ to są jakby dwa przerobienia do góry po wkłuciu. O, robię jeszcze jedną pętelkę i przerabiam całość. I raz, i dwa, i trzy. Jest to mój ulubiony ścieg, który bardzo często stosuję jako tło moich obrazów. Oczywiście zmieniam kolory, ale ten ścieg jest dosyć gęsty, dosyć kryjący. Jest taki mało ażurowy. W tej chwili postanowiłam zrobić kwiaty, kolejne kwiaty w wazonie. Prawdopodobnie pomysł jest taki, żeby to były słoneczniki, ale pewnie nie tylko, żeby nam to się skleiło kompozycyjnie, ale na razie, tak jak mówię, chcę Wam pokazać jedynie ścieg, który bardzo często stosuję jako tło. W tej chwili to będzie końcóweczka. O, przerabiam dwa oczka do góry i tutaj jeszcze jedno ostatnie oczko i jedno do góry. Zawijam sobie całą robótkę. Troszeczkę mam niestabilny tą moją kamerkę nagrywającą. I teraz wkuwam nie w pierwsze oczko, tylko w drugie, ponieważ tam oczko było do góry, więc ta pęteleczka nam się zrobi, którą potem przeciągniemy i dalej robię to samo. Jak widzicie, ścieg jest bardzo prosty, nie wymaga specjalnie jakichś umiejętności, a wygląda naprawdę bardzo fajnie i tak jak mówię, służy mi bardzo często jako tło moich obrazków.
To byłoby na tyle, żeby filmik nie był za długi. O, i jeszcze jedno, i jeszcze jedno. Całość. Jest to dopiero początek. Jak widzicie, są tutaj dwa odcienie żółtego na moim obrazku przyszłym, który powstaje właśnie. I następnym kolorem prawdopodobnie będzie zieleń, ale to już w następnym moim filmiku. Do zobaczenia!